Idziemy do miasta. Część pierwsza. No i się tak rozglądam. I nic nie widzę. Gdzie będą reszty te sklepy? A czy tamto to jest sklep? Czy co? Pytania. Co? Nie wiem, gdzie są sklepy. <laughs> I pada deszcz. Albo śnieg, nie, żeby było bardziej grudniowo, to będzie śnieg, okej? Może być? Jej, jej, jej! I idziemy. A pieniążki. Bardzo lubię pieniążki. Tak, pieniążki! Ale zimno. O, zapałki. Zapałki to jeszcze pełne pudełko. Wow. Czemu ja się walę ciągle w głowę? O, a co to jest to takie kujące?
To zabrali, zabrali.
Ja tutaj gadam. A będę se potem. To jest szybkie strasznie. I to się ciężko pozyskać. A może się uda, co? Nie, to za trudne. Aż mnie oczy pieką. Mam lwa i nie zawaham się go użyć. Chciałabym zobaczyć tego lwa. Pójdziemy potem w odwiedziny. <laughs> Co? Uwaga, pies. A taki niestraszny pies, co nie? Ani trochę. A tu mieszka taki śliczny kotek. Śliczny. Bardzo śliczny. Tylko pewnie nie wyszedł. Rano, kiedy się idzie do szkoły, no to on tu zawsze stoi i czeka.
Tam dalej jest taki różowy, ładny chodniczek. No to on jest nowy, dlatego ładny. Bo ten widać, nie jest ładny. A wlazł mi tchu od tego gadania, bo ja lubię gadać, więc o, patrzcie. A wydawało mi się, że tam był królik. I jest ten nowy chodnik. A po tej części ktoś tutaj się cieszy. I prawie zawaliłam chodnik. Lala. Kościuszki? Kościuszki? Ulica Kościuszki? Serio? Jaka ulica Kościuszki? Co? A no rzeczywiście ulica Kościuszki.
Ciepło ci?
Mi jest ciepło. Już 4 minuty idziemy. Kiedy wreszcie będziemy? Ale wjechaliśmy takim samochodem. A patrz. Ja sobie chyba tamten samochód kupię. Ciekawe, ile on kosztuje. Ja mam tak mniej więcej 2 złote, więc może się zmieszczę i mi dadzą trochę. Puszczą mi. O Boże, co to tak śmierdzi?
To tak strasznie.
Ja tutaj mówię takim głosem, to nie moja wina, że też tak mówię. Przecież ja lubię zędzić i w ogóle. Samochód jedzie. A tu mieszka taki jeden zły piesek. O, tam mieszka. O, w tym domu. I zaraz ktoś na wszystkich czeka. Nie doblu.
Może podkocha to pada.
Nie, nie, nie. Nie chcę. Nic już nie pada, ja nic nie czuję. Przecież jestem silna i w ogóle. Czemu ja ciągle mówię w ogóle? Ja nie wiem w ogóle. Długo idziemy, prawda? Przeszło z 5 minut. Ja się tak namęczyłam. Ale najważniejsze, by kupić prezent na Mikołaj.